Cześć, z tej strony Wasz ulubiony wykładowca. Dzisiaj będzie o doktoracie. Już zacząłeś myśleć o doktoracie, czyli coś już się u Ciebie w głowie ruszyło na ten temat, ale do końca nie wiesz, jak to wygląda, z czym to się je, więc ten film jest dla Ciebie. Doktorat, kiedy zacząć o tym myśleć? I tutaj być może Wam się wydawać, że macie jeszcze czas, że studia licencjackie kończycie, później studia magisterskie, no i po studiach magisterskich oczywiście trzeba iść na doktorat, czyli wtedy zaczynamy o tym myśleć. Ale no niestety muszę Wam powiedzieć, że tak nie jest. No niestety, sorry, ale niestety to nie ta bajka. Jeśli myślicie o doktoracie, to pomyślcie już o tym na samym początku swoich studiów, czyli jak zaczynacie studiować i wiecie, że macie dobre stopnie, żebyście się odnajdywali w karierze akademickiej. I pamiętajcie też, że doktorat czy w ogóle praca na uczelni to nie są tylko zajęcia, bo często studenci myślą, że jak ktoś pracuje na uczelni, to tylko prowadzi te zajęcia. Nie! Uczelnia, prowadzenie zajęć to jest jeden z aspektów pracy na uczelni, bycia naukowcem. No właśnie bycia naukowcem i bycie naukowcem polega na tym, że robi się badania. Robi się badania i publikuje, czyli to jest taka dość ym, specyficzna praca. Ona nie jest dla wszystkich, ale no i jeżeli w tym się odnajdujesz, tutaj nie będziemy rozmawiali o tym, jak się odnaleźć w pracy naukowca, w pracy na uczelni. Zakładam, że się odnajdujesz, że chcesz taką pracę wykonywać, więc myślisz o doktoracie, bo to jest furtką do tego, ażeby później w przyszłości pracować na uczelni. No dobra, czyli już teraz w tym momencie musisz zacząć robić coś w tym kierunku. Nawet jeśli jesteś na pierwszym roku studiów licencjackich, to już powinieneś się tym zająć. Jak się tym zająć? Przede wszystkim dobrze jest zaangażować się w działalność kół naukowych. Jeśli masz być naukowcem, to dobrze, jeśli będziesz działał w kołach naukowych od samego początku. I w kołach naukowych w zależności od e, Twoich zainteresowań, kierunku studiów, już są różnego rodzaju koła naukowe, ale tak jak sama nazwa mówi, to jest koło naukowe, gdzie będziesz zajmować się nauką pod przewodnictwem doświadczonego naukowca, doświadczonego wykładowcy. I tutaj różnego rodzaju działalności mogą być w ramach tego koła, czy będą to poszerzanie własnej wiedzy, czy wyjazdy na konferencje. No właśnie, i wyjazdy na konferencje są taką drugą ważną rzeczą, ponieważ konferencje dają tę możliwość, że pokazujesz wyniki swoich badań i weryfikujesz je z innymi. No przeważnie to wygląda tak, że jedziesz na konferencję, masz wystąpienie dziesięć piętnaście minut, opowiadasz o tym, masz prezentację, rozmawiasz z innymi naukowcami, z innymi młodymi ludźmi, którzy są na Twoim etapie rozwoju kariery, wymieniasz się wiedzą, poznajesz nowe książki, poznajesz nowe osoby.
Poszerzasz swoją wiedzę, czyli konferencja ważna rzecz. Często efektem konferencji jest publikacja, publikacja naukowa. I publikacja naukowa różni się zdecydowanie od publikacji publicystycznej, taką jaką znasz z gazet, dajmy na to, czy z książek, które są powieściami, czy takimi, czy książkami popularno-naukowymi. Publikacja naukowa jest innym gatunkiem wypowiedzi pisemnej i publikacja naukowa przede wszystkim jest publikacją recenzowaną. Czyli recenzują ją osoby, które mają tytuł doktora czy profesora, czytają twój tekst i mówią ci, to jest źle, to jest dobrze, to można poprawić. Czyli publikacja bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, że warto publikować w czasopismach, które są na liście ministerialnej. Nie bójcie się, mam Was, tutaj jest podlinkowana ta lista ministerialna, wystarczy kliknąć ten link i zobaczyć, czy pismo, w którym będziecie publikowali, znajduje się na tej liście. No i oczywiście jak zajmujecie się publikacjami, to o wiele lepiej publikować w czasopismach naukowych niż w książkach, tak zwanych monografiach, ponieważ publikacje w czasopismach mają o wiele więcej punktów. Jeśli myślisz o doktoracie, to dobrze też zapisać się do stowarzyszeń naukowych i w ramach z tego stowarzyszenia będziesz dostawał maile, będziesz dostawał informacje o publikacjach, o konferencjach organizowanych przez to stowarzyszenie. Czyli to jest taka, można powiedzieć, trochę droga na skróty, bo wiele rzeczy masz ułatwionych. Jak jesteś w danym stowarzyszeniu naukowym, są różnego rodzaju stowarzyszenia naukowe, to jest szereg z tym benefitów związanych. No i te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, czyli podsumowując, konferencje, publikacje, stowarzyszenia naukowe, koła naukowe, one wszystkie liczą się, jak będziesz startował w wyścigu o doktorat, jak będziesz zapisywał się na studia doktoranckie. Ponieważ nie tylko chodzi o to, że będziesz miał swojego promotora i temat, chodzi o to, że jesteś w stanie wykazać, iż do tej pory jesteś naukowcem. Takim młodym, początkującym naukowcem, który już wie, o co chodzi. I wtedy, jeżeli mamy kilka osób i jedna z tych osób ma już publikacje, wyjazdy konferencyjne, to widzimy, że jest w tej osobie potencjał i ona w przyszłości będzie dobrym naukowcem, pracownikiem uczelni. Jeśli jesteście zainteresowani innymi rzeczami związanymi z nauką, to dajcie znać w komentarzu, o czym byście chcieli kolejnego vloga wykładowcy, bo na przykład ten, czy poprzedni, który był dwa tygodnie temu, czy trzy tygodnie temu, są to vlogi, które nakręciłem, ponieważ różni ludzie do mnie się odezwali i powiedzieli: fajnie, Jakby pan nakręcił o tym czy o tamtym. No i kręcę i bardzo miło. Sam bym o tym nie pomyślał, ale dzięki widzom można nagrać takie wspaniałe, fantastyczne materiały. No i jeżeli Ci się podobał ten materiał, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę. No i oczywiście jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj ten kanał, bo jak nie zasubskrybujesz, to będzie dwuja do indeksu.